Cześć kochani, ogólnie jesteśmy tutaj teraz w Pls Donate, mm, ale ogólnie nie będziemy razem grali na razie w Pls Donate. Ja na razie zarobiłam sześćdziesiąt siedem robuxów, eee, ale na razie nie będziemy nikogo donatować, nikomu dawać ani nic, tylko chciałam wam przekazać kilka informacji, a przy okazji odpaliłam sobie Pls Donate, żebyście e, przy okazji mieli <laughs> jak, jakby coś do patrzenia. Dobra, więc słuchajcie, yy, ogólnie na moim kanale yy, to są jeszcze, w sensie są na razie tylko jakieś filmiki z właśnie tylko Robloxem. Jakieś tam obi, jakieś tam inne. I raczej na razie nie ma ciekaw-, ciekawych rzeczy. Więc to was na pewno nie zachęca, żeby dawać... Więc to was w ogóle na razie nie zachęca właśnie, żebyście subskrybowali mój kanał. W sensie, no nie wiem, jak ja bym widziała jakąś typkę, co ona tylko Robloxa nagrywa, to ma na razie mało odcinków, to ja się zastanowiła. Ale ja ten kanał stworzyłam niedawno i słuchajcie, chciałam wam właśnie powiedzieć, że zalało mi niestety kilka miesięcy temu mieszkanie i mam remont całego domu, yy, łącznie z po prostu każdym meblem, mam wszystko inne, nowe i w ogóle. Em, ale nie mówię tak, żeby się pochwalić czy coś, tylko właśnie chodzi o to, że mam na razie remont i jestem w innym mieszkaniu. E, tu nie za bardzo mam jakieś takie rzeczy, które mogłabym, e, jak, jakby... Nie mam tutaj rzeczy na materiały na film, w sensie takich pomysłów jakby bardziej innych niż Roblox, bo tu nie za bardzo są jakieś takie warunki. E, bo nie mam tutaj wszystkich moich rzeczy, mam bardzo mało tutaj moich rzeczy i po prostu, e, a bez nich nagrywanie by było nudne. Bo w ogóle powiem wam, e, nie wiem, czy się interesujecie Playmobil, em, ale <clears throat> ogólnie mam bardzo, ale to bardzo dużą kolekcję Playmobil. E, naprawdę ogrom, ogromnie dużą. Mam tam bardzo dużo zestawów, bardzo dużo ludzików, mam przedszkole, jakąś willę tam, szkołę, no i tak dalej. Mam różne rzeczy, jakiś żłobek, jakieś tam, e, inne meble, place zabaw, parki wodne, mam tego pełno, po prostu pełno. Nie wiem, czy po przeprowadzce to wszystko mi się uda w, w krótkim czasie odnaleźć, bo właśnie boję się, że to się gdzieś zgubiło, ale wszystko było pakowane do pudeł, więc bez sensu, yy, według mnie niepotrzebnie się obawiam, bo to jest bez sensu. No, wszystko przy-, było spakowane do pudeł.
I powinno teraz po prostu, ja to znajdę po jakimś czasie na pewno. I chciałam wam właśnie powiedzieć, że za około jakiś miesiąc będę nagrywała na moim kanale filmiki już z historyjkami Playmobil. Oczywiście będzie też z Robloxa dosyć sporo, ale będzie też dosyć sporo z Playmobilem. Więc tak wam tylko mówię. Yy, ogólnie to zachęcam do subskrypcji. Oczywiście do niczego nie zmuszam, bo na razie może nie chcecie, ale to no nie wiem. Yy, tylko wam tylko mówię. Ogólnie e, tak wam powiem, że moja rodzinka Playmobil będzie się nazywała Rodzina Malinowskich. E, trochę brzmi, jakbym zgapiła nazwę od rodziny Hauserów, ale no po prostu jest rodzina Hauserów, rodzina Wróblewskich, to ja będę miała rodzinę Malinowskich. E, <clears throat> Zresztą ja nie wiem, nie uważam, że zgapianie to jest, jest coś takiego mega złego. No chyba, że no nie wiem, ktoś ma super pomysł na kanał i ktoś od niego zgapia wszystkie odcinki, challenge i w ogóle, no to tak, to jest niefajne, ale, ale no nic nie można na to poradzić, no po prostu ma taki sam pomysł jak ty, albo jak ktoś od kogoś zgapia, to po prostu się wzoruje, no i to nie jest nic jakiegoś strasznego, jest no fakt niefajne, ale nie jest to nic jakiegoś takiego bardzo strasznego, jak po prostu znaczy, że ktoś się na kimś wzoruje i tyle. No ale dobra. Chciałam wam właśnie tylko ogłosić, że na moim kanale będą historyjki Playmobil i być może będą, w sensie na pewno, tylko nie wiem kiedy, czy za dwa miesiące, czy wcześniej, czy później. Już raczej jak będę w swoim mieszkaniu. Na szczęście mój remont dobiega końca i już w marcu właśnie będziemy się wprowadzać, za jakieś około dwa tygodnie, trochę mniej może. Więc będą też jakieś poranne rutyny, albo moje, albo e, dziewczynek, w sensie moich lalek, bo mm, ja ogólnie mam też do, dużo lalek, e, choć już dużo oddałam, bo jakoś bardzo się nie bawię. Ale ogólnie chciałam wam tylko jeszcze powiedzieć, że będą też jakieś poranne rutyny z moimi lalkami czy coś. Dobra, nie będę już przedłużała tego odcinka. Po prostu mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeśli wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę. No i żeby nie, nie przegapić następnych odcinków, to subskrybujcie i pa!